Dzień dobry wszystkim. Oto moje obozowisko. Jak widzicie, rozciągnięta płachta przeciwdeszczowa. Pod nią hamak z moskitierą. Na pierwszym planie mamy moje mokre gacie, które, no cóż, mocno przećwiczyłem wczoraj we wszystkich możliwych łąkowych kanałach w Dolinie Bzury. A tutaj sprzęt. Zacznijmy od początku. Piękny, cudowny, wspaniały, puchowy, wyprawowy, wysokogórski śpiwór, w którym wreszcie było mi ciepło, ponieważ miałem inny śpiwór w Spale, a jesteśmy nad Bzurą. No i w tym puchowym było mi ciepło, w tamtym nieco cieńszym, rzekomo do minus 30, jednak w Spale zmarzłem, bo noc była mocna, jeśli chodzi o taką temperaturę dość niską. A to sprzęt, który używam do wypraw. Spójrzcie sobie na to spokojnie. Jeśli coś mogę doradzić, a łażę po lasach od dawna, z tym, że powiedzmy, że bardziej intensywnie, no w ramach tego projektu i może rok wcześniej, kiedy wyprawiałem się, żeby fotografować zwierzęta i zwiedzać lasy naszego województwa. Tutaj mamy aparat w środku Canon z teleobiektywem 75-300. Niestety obiektyw jest trochę uszkodzony i czekam na ten, który dotrze w ramach projektu ze sklepu i wtedy myślę, że nie będę miał takich zabrudzonych zdjęć, ani nie będzie, że tak powiem, teleobiektyw czasami przestawał łączyć się z tak zwanym body. Opakowanie od kamery i bardzo dobra lornetka. Mamy tutaj oczywiście jeszcze latareczkę, czołówkę dobrą, polską, niedrogą dla survivalowców. Tu zasobnik, w którym noszę kamerę na pasie, dobra amerykańska manierka i nóż Schrade survivalowy w kieszonce, w pochwie jest jeszcze krzesiwo. Mam zawsze ze sobą także porządny naprawdę toporek taktyczny, czyli tomahawk, którym mogę w razie czego coś urąbać, ale i się obronić. Jak wiadomo, toporki taktyczne są świetne do walki w okopach, ale także na krótkim dystansie i w ciemności. Z nikim nie zamierzam walczyć, ale gdybym gdzieś wpadł w jakąś dziurę i uszkodził sobie nogę, to mogę szybko dwie takie szyny urąbać, obwiązać sobie tą nogę i czekać na ratunek. Tutaj możecie zauważyć, że Ojej, co to, kamera trochę brudna? No to przeczyścimy. Tutaj mam dobry niemiecki Gore-Tex przeciwdeszczowy, poncho takie nepalskie, gdyby było zimno, mogę się nim owinąć, jest cieplej. Czapkę, wiadomo, że przez głowę ulatuje z 60% ciepła, więc dobrze jest ją mieć w nocy na głowie, jest cieplej. I taką bluzę z Revlonu oraz moje mokre, wściekle mokre buty trekkingowe, no, które też dostały mocno wibram, że tak powiem, podczas wczorajszej mojej wędrówki. A tutaj sprzęt, który jest niezbędny, żebyśmy mogli sobie co nieco zjeść. Widzę, że jeszcze kamera jest trochę brudna. O, chyba jest zupełnie lepiej. A więc dobry termos. Esbita, Elbita, czy jakoś tam mutam. Bardzo dobry. Długo trzyma i już dzisiaj piłem herbatę. Od 2 dni z nim ciepła. Używam rzadko ciepłej herbaty, tylko wtedy, kiedy jest mi zimno, ale to naprawdę poprawia, że tak powiem, etos bushcraftowca. Mały palnik i butla taka wyprawowa używana przez alpinistów. No i tam widzicie różne takie przydatne, cienkie stalowe garczki, na których się szybko gotuje. Mam ryż, mam suszone warzywa, mam cebulę, mam smalec wegetariański i taki paprykarz wegetariański z kaszy jaglanej i wegetariańskie kabanosy, ryż. Ale wczoraj, przyznam się szczerze, otworzyłem sobie mięsną konserwę, bo po tej wyprawie byłem naprawdę dość wyczerpany i zauważyłem, kochani, że zwyczajnie moje pole widzenia na obrzeżach lekko pulsuje, w związku z tym byłem naprawdę zmęczony, przeszedłem kawał drogi. A to okolica. Śpię sobie w takiej dębinie. Są tu też duże, grube dęby pośród mniejszych nasadzonych później. To bardzo sympatyczne miejsce. W nocy hałasowało tu bardzo dużo puszczyków, ze 3, 4. No i oczywiście było wspaniałe rykowisko, dużo wspanialsze niż w Spale. Tu słyszałem 6, 7 byków z różnych miejsc i każdego naprawdę można chyba opisać po głosie. O, widzicie, jaki wspaniały dąb? Gruby jak nie wiem. Jak tylko wylazłem z mojego hamaka, jest godzina przed 8, To tam ze szczytu tego wspaniałego dębu, bodajże z tych dwóch konarów tam wystających, suchych tego dębu zerwały się dwa kruki. No, gdybym był wikingiem, pomyślałbym, że to Gunin i Munin, pamięć i mądrość. Ptaszki Odyna, tak. Przyznam się, jestem oczywiście fanem wikingów. Szkoda, że ten serial się skończył. No, jak widzicie, mam się tu całkiem nieźle. Zimą ten śpiwór wyprawowy to jest naprawdę ratunek. Wtedy przydałaby się jeszcze jakaś folia termiczna, którą można sobie włożyć do hamaka. Ten zestaw hamakowy był naprawdę niedrogi. Kupiłem go w pierwszym roku pandemii, słuchajcie, i był przeceniony z 1200. To szwedzki pomysł dla survivalowców i bushcraftów. Oczywiście produkowany gdzie? No tam, gdzie wszystko się produkuje, poza naszą świadomością, czyli w Chinach. No i tak to mniej więcej wygląda. Polecam. Dobre buty, dobry sprzęt, a wojskowy jest przetestowany i wytrzymały. No i poza tym, jeśli chcemy fotografować zwierzątka w takich okolicznościach i w takich wspaniałych lasach z większymi, mniejszymi dębami, to nieodzownie sprzęt wojskowy maskujący, ciapowaty umożliwia nam w miarę takie no bezinwazyjne poruszanie się po tych lasach. No widzicie, że tak powiem, płachta przeciwdeszczowa w tym zestawie też jest w takim wspaniałym kamuflażu, który się akurat chyba dobrze nawet komponuje z tą okolicą. W nocy przelazł pewnie dzik niedaleko, dość duży jakiś odyniec, a może był to jeleń. Coś waliło w pnie z tamtej strony, a potem z tamtej strony, gdzieś od granicy lasu, bo tam zaraz za polami i łąkami mamy wieś Ktery. I się tak zastanawiałem, czy to słynny łęczycki bagienny Boruta sobie kpi ze mnie, diabeł leśny i bagienny, i wali w pnie jakimś kijem, czy to jednak któryś z miejscowych tutaj cudownych Danieli lub jeleni. Młody jeleń nie puka rogami, porożem w te pnie, bo przecież różne rzeczy podczas rykowiska jelenie wyprawiają z tym porożem.
Również lubią sobie nadziać na niego co nieco, żeby było potężniejsze i wspanialsze. Więc albo Boruta, albo jakieś zwierzę. No, w Borutę nie wierzymy, ale powiedzmy, że dla folkloru niech będzie. Spójrzcie, jakie wspaniałe dęby. Jestem naprawdę w cudownym miejscu. I pamiętałem o nim, dlatego do niego dążyłem przez wczorajszą kompletnie bezsensowną wędrówkę, bo wlazłem w taki jakiś odcinek, gdzie nie mogłem przekroczyć jednego z kanałów, który w torfiance zamulony po prostu by mnie pochłonął, bez względu na to, czy mam wysokie kalosze, a wody tam na pewno było powyżej pasa. O, ten jest najwspanialszy. Na tym siedziały dwa kruki rano, które się zerwały, jak tylko wyłoniłem się z mojego hamaczka. No tak, więc mógłbym po prostu zaliczyć, że tak powiem, z tym ciężkim 20-kilowym plecorem no zgon po prostu w tym bagnisku i tylko Boruta by wiedział, gdzie się utopiłem. A tak to no jak oblazłem to nadkładając jakieś 8 kilometrów z tym plecorem przez te trawska, które są równie opóźniające marsz jak głęboki śnieg, no to człowiek się naprawdę zmęczył. Ale to nie było najgorsze, bo lubię się tak męczyć, że leje się ze mnie pot. Natomiast przez ostatnie deszcze, słuchajcie, sierpniowe i późniejsze bardzo ciepłe dni narodziło się tyle komarów, po prostu mijałem wzbijające się z traw, z takich rozlewisk i z takich miejsc, gdzie trochę woda już wyschła, ale widać było, że to zgniła trawa i po prostu sobie na tym, o, jaki wspaniały dąb, trój taki pniowy, piętrzący się w górę. Więc wzbijały się po prostu chmury brzęczących komarów. To było coś niesamowitego, jak to bzyczenie się pojedynczego komara składało na ten przeraźliwie piekielny chór objadaczy. Jestem tak zmasakrowany. Brzuch, ramiona, barki mam całe po prostu w bąblach i mógłbym ich wyliczyć, no nie wiem, ze 100 na jednym barku, 100 na drugim. Więc krótko mówiąc, po powrocie, a nie wpadłem niestety na to, żeby ze sobą wziąć Fenistil, trzeba się będzie dobrze wysmarować, bo się nie wytrzyma tego swędzenia i chyba po prostu dokonam na sobie oskurowania, żeby to przetrwać.
Wracam do mojego obozowiska. Nie powiedziałem o ostatniej rzeczy, czyli ów plecak. Wielofunkcyjny, słuchajcie, ten pas z zasobnikiem, to można do niego przytraczać. Są jeszcze dwie takie boczne, małe zasobniczki, ale zostawiłem je w domu, bo bez sensu, żeby aż się tak obładowywać. Ale w moim cudownym plecaczku wiele rzeczy się mieści, można do niego dużo przytroczyć. Miałem przytroczone kalosze, teraz mam je na nogach, bo przecież w tych nieszczęsnych, zalanych butach, ciężkich jak cholera teraz, to nie ma co wędrować i nie ma co się podziębiać. Zatem plecak, no i cudowny w kamuflażu wężowym. Kurczę blade, co jest z tym obiektywem? O, coś to wszystko paruje, nie łapie ostrości. O, tak jest lepiej, taki wężowy kamuflaż. No, kochani, to zatem tak, teraz się zbieram. Zjem sobie śniadanko, wypiję z 5 kubków ciepłej herbaty, przeleję wodę z butelki do manierki i ruszymy dalej. Zamierzam dotrzeć do samochodu, przechodząc przez ciekawe zakamarki. Wiem, gdzie to jest gniazdo kruka, wiem, gdzie jest gniazdo myszołowa. Mniej więcej <clears throat> spodziewam się, w którym miejscu mogę znaleźć gniazdo bielika w tym kompleksie leśnym, bo w tym drugim, tam, że tak powiem, w górę Bzury czy w dół, cholera, nie pamiętam jak płynie ta woda, w którym kierunku. Nie, w górę Bzury, bo płynie w tamtą stronę, czyli tak mniej więcej się zbiega z Nerem. No to powinienem w tym drugim kompleksie odnaleźć to gniazdo, gdzie wiem, bo jest. Natomiast tu gdzieś tam w tych wielkich, gęstych olsach podobno kryje się inne. Wczoraj widziałem dwa bieliki wylatujące ze ściany lasu od strony Witoni, ze ściany tego olsu. Fotografowałem, usiłowałem nagrać wam bielika, młodego bielika, który miał klinowaty ogon, jak to bieliki, ale całkiem ciemny i w słońcu nie jaśniał bielą, czyli był to młody bielik. No i tak jakoś mam nadzieję, że te bieliki dzisiaj zobaczę. No pogoda się pogorszyła, rano przeszedł taki przemiły deszczyk, a w nocy oprócz tego rykowiska i niesamowitych okrzyków puszczyków, kochani, no to słyszałem przelatujące stada grzywaczy, które po prostu gnały z prędkością i miało się wrażenie, że ktoś po prostu ogromną kolewką polewa od góry drzewa na moment, taki był Przelot. No, przelatywały też gęsi, uroczo gęgając. No i to rykowisko. Tam, kochani, tam byk, tam byk, tam byk, tam byk, tam byk, tam byk. Każdy sobie podzielił kawałek tych terenów łąkowych między kanałem a Bzurą i widocznie na swoim królestwie porykiwał i zapraszał do walki o swoje łanie, albo siedział tam i nie miał swoich łani, a inne potężne byki miały. No i tak się panowie, że tak powiem, okrzykiwali i orykiwali w nocy. Powiem szczerze, że każdy ten ryk był osobny, inny i każda ta pieśń brzmiała inaczej i zdaje się mówiła trochę w inny sposób o tym, jaki jesteś wielki, wspaniały, nawalony testosteronem, gotowy do walki. O, myszołów jest w górze. Halo. A nie, to sójka. Tato lubi udawać wszystkie drapieżne ptaki. No, to co? W drogę. Pakujemy się i hop siup.